To, jak dzisiaj nas przywitała pogoda, jest po prostu niesamowite. Wróciliśmy właśnie ze śniegu, pomimo tego, że jest jeszcze przed dziewiątą, a ja teraz smażę naleśniki, robimy śniadanko, no i będziemy spędzać tą niedzielę rodzinnie. Będziemy bawić się w śniegu i z pewnością zrobimy bałwana. Ja jeszcze bardzo bym chciała porobić jeszcze jakieś zdjęcia w śniegu, całą rodziną z dzieciakami. Super. Choinka jest, czeka dzisiaj na ubranie. Myślę, że dzisiaj zacznę. Dekoracje są wszystkie zniesione. Wszystko czeka. Więc zobaczymy. Myślę, że to będzie fajny taki przedświąteczny czas. Posłuchamy sobie kolęd albo jakichś piosenek świątecznych. Także będzie to przyjemna niedziela. Ja po prostu nie mogę się nadziwić tym, co się dzieje na zewnątrz. Po prostu mamy tyle śniegu, że szok. Słuchajcie, w ogóle jak wchodzę do garderoby, to jest ciemno, bo śnieg napadał na okna. Coś chciałam tutaj wziąć, coś chciałam tutaj wziąć, coś chciałam tutaj wziąć. A, idziemy w ogóle przymierzyć w końcu te wieńce przed dom, chociaż trochę się boję. E, czy to jest dobry moment na to, żeby przyklejać po prostu haczyki? No pewnie zły, no ale nie wiadomo, kiedy się aura zmieni. No i mam nadzieję, że się nie zmieni, że będzie cały czas śnieg. Więc plan jest taki, że musimy odtłuścić okno, szybę yy, i poprzymierzamy te wieńce. Hmm. I wpadłam do garderoby po coś i nie pamiętam, słuchajcie, po co. E, także tak to jest, jak tylko chwytam za aparat, po prostu jestem tak podekscytowana. E, mam cieplutki biały golfik, ubrana jestem bardzo casualowo. Mam swój taki biały set. E, zakładam czapę z pomponem. Przymierzymy sobie te wieńce, być może je przykleimy. Zabieramy dzieciaki i idziemy po prostu na dwór, porobić piękne fotografie, bo uważam, że po prostu pięknie nie będzie. No i jest tak przepięknie, tyle śniegu się nie spodziewałam, tylko przeraża mnie fakt jedynie taki, że Pada śniegu. Jest ponad dwadzieścia centymetrów tego śniegu. On <laughs> cały czas pruszy. Ale słuchajcie, na zewnątrz jest temperatura zero stopni. Więc czekam na to, aż ta temperatura spadnie, chociaż ten minus jeden, żeby chociaż minus jeden, niech ten śnieg się utrzyma. Ulepimy bałwana i będzie po prostu, będą białe święta. E, no po prostu dzieciaki nie mogłyby sobie e, zażyczyć nic lepszego. No i ja również. <laughs> Nie ukrywam, cieszę się strasznie. E, byliśmy już z rańca po prostu na dworze. Było superowsko, ale po prostu cały czas pada. Cały czas pada, więc e, jest coraz fajniej. Także ja y, przyszłam tak się chyba ubrać, słuchajcie, nie wiem. Tam w sumie taka nakręcona, bo dopiero właśnie kawę wypiłam. Także lecimy. Lecimy na zewnątrz. No i zobaczymy, jak to pójdzie. Oh my god, ile śniegu! O nie, żółty śnieg! Żółty śnieg, uciekamy! <laughs> I plan jest taki, widzę właśnie tutaj część mojej yy, konewki, zaraz złapię. Plan jest taki, zaraz czekajcie, o, żeby każdy z wieńców zawisł tutaj na oknie, na jednej szybie, na drugiej szybie. No i spróbujemy tym haczykiem, może się uda. Ale one same w sobie są tak piękne. Zobaczcie, wystarczy tylko zielona gałązka, czerwona wstążka i po prostu jest przecudnie. Także czekam na męża. Tak, po tej wichurze wszystko fruwa. Ale to jest ważne. To jest ważne, zaniesiemy to do altany. O, to jest część tej konewki i tą koneweczkę zaniesiemy do altanki, bo szkoda jej. Tak, zobaczcie w ogóle ile śniegu. Ale super! <laughs> Tyryryry. Ale mega, słuchajcie, no po prostu dwadzieścia centów, jak nie trzydzieści. Przecudnie. A, ale super. Uwielbiam taką pogodę. Tylko żeby się ten śnieg utrzymał. No to będzie mega bałwan. Oj, coś czuję, że dzisiaj będzie bałwan. Tylko czasami różnie tak bywa, wiecie, z tym śniegiem. E, raz on się lepi bardziej, raz mniej, ale... Uff, nawet nie mogę wejść do altany. Dobra. Niestety mój pokrowiec na stół zwiało, więc stół jest cały w śniegu. Trudno. Trudno. O, jest, tak pięknie wygląda, jak pies biegnie w śniegu. No wiecie co? Zobaczcie na to. Dawno nie było takiej zimy. W sumie taką zimę pamiętam, jak było naprawdę pełno śniegu. To wtedy, kiedy wzięliśmy tego o, czarnuszka. E, i to był szczeniaczek. Naprawdę taki maciupki szczeniaczek. Ale zobaczcie, ile śniegu. No po prostu bajka. <laughs> Jaki szczęśliwy. Oh my gosh, no.
Jest przepięknie. No i pierwszy wianek wisi. Będę musiała tylko <laughs> poprawić te kokardki. I trochę za wysoko. Mówiłam trzy czwarte. Eh. Ale dobra, niech tak zostanie. Super. I tak na każdym oknie wyobraźcie sobie, jak to będzie pięknie wyglądało. Ech, tylko muszę wejść tutaj i popoprawiać wszystko. Później, żeby to wszystko pasowało, to ten wieniec też zdejmiemy i weźmiemy taki duży zielony i zrobimy taki sam, tylko większy, z wstążką welurową tutaj.
Ale gdzie ta łopata od mieszania?
Łopata do odśnieżania jest tam z boku domu, ale jak odśnieżycie, to nie będziecie mogli na sankach jeździć. Coś za coś.
Ale będziemy taką kulę robić?
No ale łopatą kulę? No co ty? Kule się toczy. Prawda, Gabi? Gabrysia ci pokaże, zobacz. O, właśnie.
Ale mamo!
To może zróbcie tutaj kulę i z górki niech będzie zjeżdżała. I wtedy będzie łatwiej. No to wstawaj, wstawaj, misiek.
Zobacz, mamo, ile śniegu!
Widzę, ale mega. <laughs> Mała by spadła.
Nasz rower by się poślizgnął.
Nawet rower by się poślizgnął.
A, ale! Ja, ja się nie wrzucę. Ale! Ale ile śniegu, że mi to się otwiera.
No, to musisz wyżej rękawiczki.
Zrobić mi tak, bo ja tak nie... Troszkę tak, żeby nie było, tak? A ja! Mówię śniegu!
Dawaj, dawaj!
Eryk, zrób aniołka!
Dawaj! Janiołek!
A ja jestem...
O nie! Dawaj! Zabijamy, dawaj! No zepsułeś!
Gabi, tak to się robi. Mama!
Skrzyneczka na listy do świętego Mikołaja wpasowała się tu idealnie. Choineczki. No i zobaczcie na to. Po prostu nie mogę się napatrzyć. Wyszło po prostu prze, przepięknie. Plan jest taki teraz, że trochę odśnieżyłam. Zobaczcie na moje agi. <laughs> Plan jest taki, że tutaj na te okna w wykuszu muszę dokupić jeszcze wieńce. Mam nadzieję, że jeszcze będą. Czekajcie, tutaj przejdziemy sobie z tej strony. Mam nadzieję, że te wieńce jeszcze będą, więc... Ale wyszedł... E, ale mech wyszedł. Trzeba będzie na wiosnę wyczyścić. Więc tam już jest duży wieniec czeka i on zawiśnie sobie tutaj na balkonie. Eee, zastanawiałam się nad tym, czy... Chciałam w sumie u góry też te dwa małe, ale tutaj mam moskitierę, więc to nie będzie... No jak to przywiesić? Więc wymyśliłam, że ten duży będzie tutaj na balkonie wisiał. I zaraz zamówimy jeszcze tutaj jeden, dwa, trzy wieńce i z tyłu domu również. Więc taki mam plan. Niestety, jak się okazało, myślałam, że zamówiłam bardzo dużo, bo chyba kilkanaście metrów tej tasiemki czerwonej, ale jej poszło bardzo dużo, więc nie mam takiej samej. Dlatego y, będę wieczorem szukała na Allegro, bo często tam mają sprzedawcy z Chin, e, biorą z AliExpress, więc liczę na to, że dostanę identyczną, a jak nie, to nie będzie identyczna, ale mam nadzieję, że będzie bardzo zbliżony kolor tej tasiemki, bo już sobie wyobrażam, jak to będzie pięknie wyglądało, kiedy cały dom będzie w tych wieńcach. Jeszcze lampki wyciągniemy, ozdobimy lampkami te takie dwie choineczki, takie tuje, co mam w, mm, w donicach. I kupiłam te z, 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 z Kika, te takie malutkie diody, mini ledy. Tam planuję je właśnie umieścić, myślę, że będzie super. No i tutaj lampki na dom. Niestety te lampki, które mamy dotychczas, mi totalnie nie pasują. Mieliśmy na początku pierwsze lampki, które na dom kupiliśmy. Miało być światło neutralne. I było światło po prostu takie mega zimne, a to jest totalnie nie mój klimat i mi to nie pasuje. Nie lubię światła zimnego, e, więc te lampki chyba komuś oddaliśmy albo sprzedaliśmy. Nie, chyba, chyba komuś oddaliśmy. Nie wiem, nie mamy ich w każdym razie. Później zamówiliśmy na Allegro e, oświetlenie domu ciepłe, ale słuchajcie, te lampki, które mamy, one po prostu dają taki pomarańczowy kolor, jakby się coś paliło. Ja pierwszy raz jak, e, je za-, <laughs> jak je założyliśmy, jakoś tak któregoś razu w nocy schodzę i mówię, Jezu, ogień, po prostu wiecie, ten kolor taki pomarańczowy, wystraszyłam się wręcz, więc one są naprawdę bardzo pomarańczowe i chciałabym te lampki zmienić. E, i chciałabym po prostu mieć takie typowo, no, takie Takie standardowe, ciepły kolor, taki standardowy, ciepły odcień światła. E, więc e, plan jest taki, żeby również takie lampki wymienić, e, no bo chciałabym po prostu, żeby było idealnie, żeby to w końcu <laughs> były takie lampki, o jakich zawsze e, myślałam. Także e, plan jest taki, odśnieżyliśmy, dzieciaki poszły do domu, rozgrzewają się przy kominku. E, my tutaj tak odśnieżone, zawiesimy jeszcze ten wieniec e, i jeszcze mam chyba taki łańcuch zielony, taką girlandę, więc może oplotę wokół poręczy. I nie wiem, czy starczy mi... I niestety nie wiem, czy starczy mi sił dzisiaj na choinkę. Chyba nie. Chyba dzisiaj sobie choinkę odpuszczę, ale naprawdę ten śnieg nas tak zaskoczył. To jest po prostu coś wspaniałego. Och, ja to po prostu mogłam tutaj siedzieć, lepić bałwana. Aha, jeszcze taki plan, że nie ulepiliśmy bałwana, bo dzieciaki zmarzły, one uciekają do domu się ogrzać, więc pójdziemy na zupę. My ostatnio jesteśmy mistrzami zup, więc zrobiliśmy zwykłą pomidorową. Totalnie zwykła pomidorowa, ale my robimy tam po swojemu. Wszystkie warzywa, jakie są, wrzucamy, blendujemy. No i do tego jeszcze rozmrażam krewetki, słuchajcie. I taka pomidorowa, taka krem pomidorowy z krewetkami, które są odpowiednio przyprawione i przyrządzone. No to po prostu miód w gębie. Także mamy taką pomidorową dzisiaj sobie zjemy, zaraz się rozgrzejemy zupką i mam nadzieję, że jeszcze wieczorkiem śmigniemy z dzieciakami i ulepimy bałwana. A później wieczór przy kominku pewnie i być może jakiś świąteczny film. Zobaczymy. Nie mogę się napatrzeć, jest przepięknie. Jest po prostu przepięknie. Jemy właśnie naszą sławną zupkę. Córcia ćwiczy wiersz, a najmłodszy nie mógł się już doczekać. I biegnie na dwór ulepić bałwana, ale już za oknem ciemno, więc pozapalałam światło i będziemy budować bałwana, albo będziemy lepić bałwana ze śniegu po ciemku, no trudno. Taka pora roku, prawda kochanie?
Tak.
A ty idziesz też lepić bałwana z nami?
Nie.
Ty nie, bo jesteś jeszcze troszeczkę podziemiona. Dobrze, kochanie.
Marchewkę.
Także ja kończę zupkę i dobra, to chłopaki niech pójdą lepić bałwana, a mama dojdzie na chwilę chociaż. Prawda?
Tak.
<laughs> Już puka, że już im bałwan wyszedł. Mhm. Tata robi bałwana z synkiem. To mama też się zbiera, jeszcze póki jest w miarę widno. Znaczy widno. No póki jeszcze coś widać. Idziemy. Będzie piękny bałwan na tarasie. Super. <laughs> A wy co? Zamiast pójść, to by tutaj szczekasz? Idź na śnieżek. Idź na śnieżek się pobaw w pieseczku. No. Tak, Reksiunio, nie tutaj szczekamy.
Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Not only green when summer's here, but also when it's cold and drear. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, such pleasure do you bring me. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, such pleasure do you bring me. For every year this Christmas tree brings to us such joy and glee. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, such pleasure do you bring me. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, you'll
Jedna z moich ulubionych bombek.
of goodwill and love, you'll ever be unchanging. Each shining light, each silver bell, no one alive spreads cheer so well. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, you'll ever be unchanging. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, you'll ever be unchanging.